Jako że kuruję się po jakichś tam przykrych wypadkach, mam sporo czasu, więc siedzę teraz na LinkedInie. Na LinkeDinie przesiało mi się kilka takich postów, a nawet nie kilka czy kilkadziesiąt dotyczących nowych narzędzi do projektowania interfejsów. Ale dzisiaj rzuciły mi się w oczy takie trzy chyba posty. Jeden był POS-a, który się chwalił, że w tej chwili jego pomysły może sobie sam wdrażać bez dewelopera i bez designera w kilka godzin, czy w maksymalnie kilka dni na proda, więc ten proces u niego się skończył, więc może swoich więcej pomysłów wprowadzać do aplikacji. Gdzieś tam też mi się pojawiły jacyś właśnie menadżerowie, którzy opowiadają, jak to teraz będzie cudownie, że oni sami będą mogli sobie wszystkie pomysły, które się pojawiają. I nawet był taki jeden post, który dokładnie cały proces, cały flow zmian w aplikacji w danej firmie pokazywał, że X menadżerów dostało Copilota, generują sobie swoje pomysły, zmieniają aplikacje, po czym to leci do testów, a jeżeli przechodzi testy, od razu ląduje na prodzie. I przypomniał mi się taki case, który opisywałem kiedyś podobny na blogu, ale taki case miałem kilka lat temu. Przyszedł do mnie klient, który poprosił mnie: pomóż, pomóż. Poprzedni designer spaprał nam, lecą nam statystyki w dół na szyję, nie mamy zamówień praktycznie rzecz biorąc, trzeba coś z tym zrobić. No ja sobie zobaczyłem, co się stało. No i przed tym, jak designer dotknął, załóżmy sobie, że firma sprzedawała cięte kwiaty i bardzo szybko je dostarczała. I wszyscy byli z tego bardzo zadowoleni. Nie mogę wam powiedzieć, co to za branża, bo łatwo się będzie domyśleć, a NDA jednak mnie trochę blokuje, więc będzie trochę takich przykładów. No i wyobraźmy sobie, że przyszli menadżerowie, wzięli sobie designera i powiedzieli mu, że posłuchaj, teraz musimy dodać sprzedaż kwiatów doniczkowych, sprzedaż doniczek, nawozów i narzędzi ogrodniczych. W związku z tym, że to były nowości w ich aplikacji, oni liczyli, że to będzie nowy, nowy, nowy rynek. W związku z tym oczywiście zaczęli promować przede wszystkim w aplikacji te nowe feature'y, te nowe kategorie. Gdzieś te cięte kwiaty spadły mocno na bok. No i nagle się okazało, że przyrost nowych klientów zmalał do zera, a starzy klienci po wejściu na stronę porzucają i szukają ciętych kwiatów gdzie indziej. No i jej mówię, posłuchajcie, to nie jest problem designera. Designer zrobił dokładnie to, co chcieliście. Chcieliście, żeby były nowe kategorie produktów. Chcieliście, żeby te nowe kategorie były widoczne, a kwiaty cięte zostały gdzieś ukryte, no bo chcieliście wypromować się w tych, no to klienci, którzy przyszli po kwiaty cięte, nie widzą, że już sprzedajecie kwiaty cięte, w związku z tym rezygnują. Natomiast zdobycie nowych klientów dla tego brandu, no to tak jakbyście zaczynali od zera, no to przypomnijcie sobie, jakie mieliście przyrosty, ile mieliście zamówień, kiedy dopiero zaczynaliście ze swoją aplikacją, ze swoim projektem. No i tak to trochę będzie wyglądało, tak? Management będzie robił sobie, albo właściciele będą sobie robili nowe feature'y, będziemy mieli zaraz możliwość robienia przelewów, sprawdzania pogody, zamawiania pończoch i usługi wymiany opon w jednym miejscu. I o ile nie będzie to jakiś chatbot, tylko po prostu właśnie aplikacja w starym stylu, no to to się wszystko zacznie wszędzie sypać i nie będzie działać i wtedy będzie powrót i szukanie ekspertów, którzy po pierwsze zidentyfikują, gdzie tkwi problem, a po drugie to naprawią i spowodują, że firma będzie mogła wrócić na prawidłowe tory. Więc z mojej strony mam takie zdanie, że AI jako wspomaganie nas designerów jest zarębiste, natomiast jako zastępstwo może nie do końca, bo tutaj moim zdaniem będzie brakowało właśnie tego krytycznego myślenia, patrzenia się na markę, na profil, jak użytkownicy widzą to. Widzą daną markę, daną aplikację, jakiej używają, co jest dla nich istotne. I tyle z poniedziałku. Miłego tygodnia.